Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Harry'ego Pottera i Komnaty Tajemnic na P C. No i słuchajcie, idziemy sobie, nasze zadanie to jest: muszę przedostać się przez korytarz pełen ektoplazmy, żeby zdobyć róg dwurożca. No i którędy my tu będziemy szli? Troszeczkę się chyba tutaj pokręcę, ponieważ nie jestem pewien. Tutaj nie. Nie właśnie, to nie jest tutaj. Właśnie yy, powiem wam, że tak jak kamień filozoficzny na P C jest strasznie do bólu liniowy, to tutaj troszeczkę czasami ta gra wymusza na nas taką lekką eksplorację. No i ja przyznam się tutaj szczerze, bez bicia, że troszeczkę nie ogarniam, gdzie ja teraz mam iść. Chociaż wait, tu chyba był jeden z tych takich korytarzy. Nie, ten jest zamknięty. Dobrze, zaraz sobie znajdziemy, moi drodzy. Bo tędy to tam jest sekret, to tam ja nie będę wchodził. Tutaj chyba. O właśnie, to jest tutaj, moi drodzy. Dobra, już znalazłem. To spoko. No i to jest właśnie tutaj kolejna sekcja, widzicie, siedem sekretów do zdobycia. No, będziemy sobie po prostu przechodzić taką jakby sekcję, która jest poziomem. Znaczy, no to jest poziom, a nie eksploracja zamku, ale to nie jest wyzwanie zaklęcia. Takie coś. I wait a second. A, tu są flipendo, dobra. Się zastanawiałem, co ja tutaj mam robić. A tu patrzę, są przyciski flipendo. Okej, dobra, super. I tu widzicie, na dole jest serio dużo tej ektoplazmy, hektoplazmy, ektoplazmy chyba. Nie wiem, to jest chyba ektoplazma, nie wiem, nie jestem pewien. Zaraz zobaczymy, jak ktoś będzie gadał w napisach, albo po prostu wam teraz wstawię adnotację. Już poczułem wewnętrzną nienawiść do siebie, że to <laughs> powiedziałem, ponieważ nie chce mi się sklejać tych adnotacji nigdy. Śmiesznie jest nienawidzić samego siebie. Nieraz sobie też robię jumpscary na nagrywaniach, w sensie, że tak coś wyszeptam do mikrofonu, jak jest cutscenka, no nie jako, że i tak tam jest wyciszony mikrofon. I robię sobie sam sobie jumpscary i potem sam siebie nienawidzę i to jest dosyć ciekawe. I mean... Eh. A i tutaj ta ektoplazma. Ale widzicie teraz, y, dzięki zaklęciu Lumos mamy platformy, które są, znaczy które pomogły nam tak naprawdę tutaj przejść. Więc właśnie Lumos tutaj też daje te platformy, też tak dla przypomnienia. Chociaż już wcześniej niby było, y, były też te platformy na poprzednim wyzwaniu zaklęcia Skurge. Ale no, wiecie, o co chodzi. O, i tu jest Alohomora. I karta, proszę bardzo. I sekret, w którym też będzie karta? O właśnie, też będzie karta i to srebrna.
Nie, nie ponagla nas czas, więc możemy sobie sprawdzić, co to jest. To jest Karpin Krąg tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty do tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego. Skazany na Azkaban, czyli więzienie dla czarodziejów, dla tych, którzy nie wiedzą, na uporczywe hodowanie sfinksów na tyłach domu. Co? A nie, nie na, za uporczywe hodowanie sfinksów na tyłach domu, mimo licznych ostrzeżeń i upomnień. Nie, coś mi tu nie pasowało. Przepraszam, jestem głupi. E, Glanmore Peaks, tysiąc sześćset siedemdziesiąty siódmy do tysiąc siedemset sześćdziesiątego pierwszego. Słynny pogromca węża morskiego Skromer. No właśnie. A więc widzicie, niektórzy ciekawi, niektórzy jacyś wariaci, niektórzy tacy, tacy okej. Różnych się tutaj cudaków znajduje. I pamiętajcie w ogóle, że zanim... Bo tutaj są na, aha, na kraby. To nie, to wait, to najpierw trzeba te ślimaki tutaj wrzucić, ale pamiętajcie w każdym razie, żeby zanim zrobicie cokolwiek, wejść sobie tutaj, bo tu są dodatkowe fasolki, jest czekoladowa żaba i jest też ten. A blablabla, co tam było? Kora drzewa wigen. O, o to mi chodziło. Dobrze, że się nie zgliczowała, jak wcześniej śluz gumochłona mi się zgliczował odcinek temu. Ale widzicie, cały czas używamy wszystkich zaklęć. Rictusempra bardzo, bardzo często używamy tutaj akurat. Właśnie ta gra jest spoko w tej kwestii, że jak uczymy się tu zaklęć, to serio ich często używamy. Nie ma takich zaklęć, które, których używamy naprawdę bardzo sporadycznie. Tylko jak już się uczymy jakiegoś zaklęcia, to zazwyczaj pozostaje z nami naprawdę na długo. A tu dalej można wejść. Aha, mi się zdawało, że tam już dalej później nie można wejść, a tutaj te kraty właśnie się otwierają. I ja i tak przez nie przeszedłem, jak były otwarte, więc e. Nieważne. Tak mi się coś kojarzyło, ale no wciąż pamiętajcie, żeby tam zajrzeć. I weźcie tego gargulca, bo z tego co pamiętam, ten gargulec jest tutaj właśnie, patrzcie, on, on tutaj nam pomoże, tylko tego chochlika wybić. No ciekawe, bo chochliki też były wprowadzone w Komnacie Tajemnic w filmie, tylko tam zaklęcie było Immobulus na nich. Immobilus, przepraszam. Które ich unieszkodliwiało. Jest to też co innego. Wiecie co, wezmę tego gargulca na wszelki wypadek, bo nie pamiętam, czy tam coś nie ma... Czy tam coś... Właśnie, mam jeden sekret dopiero. Czy tutaj coś nie jest aktywowane? Znaczy, no, moi drodzy, ja na bank coś pomi- po, pominę, bo... To nie jest gra, którą ja znam na pamięć i znam na pamięć wszystkie sekrety. Niektóre są naprawdę... Nie są wcale takie na widoku, wiecie? Oj, to było niebezpieczne, nie róbcie tego, co ja. Ja chciałem się popisywać. Nie róbcie takiej popisówy, proszę was.
To jest głupie, nierozsądne, nie powtarzajcie mnie. A najpierw jeszcze tu zajrzę, właśnie mamy różową fasolkę, pamiętajcie, różowy to jest kolor zwycięstwa po prostu, albo jeśli mieszkacie w Japonii, to różowy to jest kolor śmierci. <laughs> O proszę, mamy kolejną kartę czarodziejów. To jest, chyba poznaję tego gościa, to jest właśnie Korneliusz Agrypa. tysiąc czterysta osiemdziesiąty szósty do tysiąc pięćset trzydziestego piątego, sławny czarodziej więziony przez niemagicznych za swoje pisma. Chyba już to mówiłem na let's playu z Kamienia Filozoficznego, ale ciekawe, co on tam wypisywał takiego. Aż bym poczytał. Lubię czytać takie, nie wiem, kontrowersyjne rzeczy. W ogóle lubię kontrowersje. W sensie, lubię rzeczy, które są kontrowersyjne, które wzbudzają negatywne i pozytywne emocje zarazem. <laughs> Nie wiem, jakoś mi się, jakoś lubię takie rzeczy. O, no i proszę, mamy księgę zapisu, ale i tak to nie zmienia faktu, że w tej grze jest wyjątkowo mało księg zapisu. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale ja dopiero co po ograniu świeżo Kamienia Filozoficznego też zauważyłem, że jest tutaj o wiele mniej księg zapisu. Bo w Kamieniu Filozoficznym były wszędzie, co chwilę, a tutaj? Kurczę, tutaj naprawdę sporady- sporadycznie. O Jezu, co ja zrobiłem? <laughs> O nie, co ja zrobiłem? Ja go tam zrzuciłem. Boże, jaki jestem zły. Okej, to miejsce mi się kojarzy z jakimś sekretem, więc pewnie coś właśnie tutaj pominąłem, no ale cóż poradzę. O, te miejsce powiem wam bardzo lubię, bo patrzcie, tu mamy taki labirynt. Ja go bardzo lubię, bo to jest, to jest fajna zagadka nawet. O, pff, idź mi stąd. Te ślimaki chyba trzeba, właśnie tego ślimaka trzeba było zrzucić, z tego co pamiętam. Ale nie jestem pewien, zaraz tu jest w dół, więc tam nie skaczcie, bo tamta winda ma was zabrać w górę właśnie. I jak tam zeskoczycie, to tylko stracicie zdrowie. A ciebie to ja zrzucam z przepaści, bo jestem mordercą gnomów, nienawidzę wszystkich gnomów serdecznie. Eee, Okej, zobaczymy na razie jak z tym labiryntem, bo właśnie ten labirynt działa, o właśnie widzicie, nigdzie nie możemy iść, więc musimy pokombinować z góry. Troszeczkę tutaj będziemy siedzieć, żeby zebrać wszystkie sekrety w tym labiryncie. Bo patrzcie, tutaj jest taki... Zrzucę tego ślimaka, żeby mnie nie denerwował. <laughs> Jestem złym człowiekiem, no ale cóż wam poradzę. Tu mamy właśnie, widzicie, takie przełączniki. Jeśli na przykład wciśniemy w zielony, to patrzcie, co się stanie. O. Odsłania nam się tutaj te, te takie zielone, nie? Ja na przykład sobie wcisnę w czerwony, znaczy no te, te zielone, te takie ściany się przesuwają, o to mi chodziło. Ja na przykład kliknę sobie teraz, wcisnę sobie teraz w czerwony, bo na przykład chciałbym dojść do tego sekretu, który jest tam po prawej.
No i ja teraz sobie tam pójdę, bo mi się przesunęły te czerwone, więc jestem w stanie tam sobie teraz wejść. O właśnie w taki sposób, bo widzicie, tutaj jest dużo takich miejsc, takich sekretów w tym jednym miejscu, w których po prostu jest skrzynka, gdzie nie... O, kurde, nie, zapomniałem, że to może wylecieć ze skrzynki, w których po prostu jest jakaś skrzynka czy coś, no ale ja ogólnie otwieram wszystkie sekrety, ponieważ nigdy nie wiecie, ile fasolek wam się przyda. A propos ilości fasolek, to mam nadzieję, że jest taka sama jak po poprzednim odcinku, ponieważ przejechałem się trochę na systemie zapisu tej gry, dlatego że myślałem, że ta gra się zapisała po obejrzeniu przeze mnie tej cutscenki ostatniej, co zakończyła poprzedni odcinek, a tu się okazało, że nie. No, że, że nie po prostu. Zaraz, bo tu mamy przejście, jak jest to niebieskie. Zaraz, uderzę w te fioletowe. Aha. I teraz pewnie jak uderzę w tamto niebieskie, to będzie przejście. Jak nie, to uderzę w te czerwone. O, super, mamy przejście do tego drugiego sekretu. Mhm. Jakby teraz można było jeszcze... Nie, kurczę, nic się na razie nie wykombinuje. Dobra, schodzimy na dół do kolejnego sekretu. Ale przejechałem się właśnie na systemu, na systemie zapisu tej gry. Mam tutaj na myśli to, że myślałem, że mi się gra zapisze. Że jak kończyłem ten odcinek, to znaczy poprzedni odcinek, to że mi się gra zapisała. No, byłem tego pewien. A tu co się okazało? A tu co się okazało? Tu się okazało to, że... No, no nie, no... Jakby to powiedzieć... Gra mnie wywaliła do momentu, kiedy mówili o tej ceremonii przyznania Pucharu Domów. Znaczy Pucharu Domów, ceremonii przyznania punktów, o. No i musiałem sprawdzić dokładnie na nagraniu, ile miałem fasolek i tyle zdobyć. Mam nadzieję, że mi się udało. Hmm, to fioletowe powinniśmy przesuwać, czy nie? Zaraz zobaczymy. <laughs> Wątpię. Naprawdę wątpię. Fioletowego na razie nie przesuwamy. Przesuniemy sobie niebieskie. Zobaczymy, co się stanie, jak przesuniemy niebieskie, bo ja chcę dojść do tamtego czerwonego. O, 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 tam. Przesuniemy sobie niebieskie. No i idealnie, moi drodzy. Może jeszcze jak przesuniemy sobie czerwone, to już będziemy mogli od razu też pójść tutaj. O, i pięknie. Pięknie. Weźmiemy to oba sekrety za jednym razem, bo właśnie nie chciałem tutaj aż tyle siedzieć. Także to jest mi jak najbardziej na rękę. Wyobraźcie sobie, jakby rozwiązać tą zagadkę i później spaść, bo przypominam, że w tej grze <laughs> jak spadniecie, to kontynuujecie od punktu kontrolnego. Oh man, to by było okropne.
Tak serio, no tyle główkujecie tutaj i potem nagle o, dobra, to teraz już wszystko sobie ułożyłem, idę zdobyć dwa ostatnie sekrety i stąd wyjść, a potem potem spadacie o tam. I jest taki jeden wielki rage, no nie? No spojrzałem, mamy pięć na siedem sekretów. Ja, mi się wydaje do tej pory, że ja jeden ominąłem, ale no pewien nie mogę być. Teraz tu są fasolki, tu jest skrzynka, w której jest karta czarodziejów. A właśnie, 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 właśnie. Ja chyba przed chwilą jakąś zdobyłem. W sensie wcześniej. Srebrną. Zaraz, zaraz, zaraz. Ten już był. Właśnie ją. Hono, Honoria Nutcombe. tysiąc sześćset sześćdziesiąty piąty do tysiąc siedemset czterdziestego trzeciego. Założycielka Towarzystwa Reformowania Wiedźm. Cokolwiek to znaczy. Hmm. Miranda Goshawk. tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy do czasy obecne. Znana autorka ksiąg zaklęć. No tak, no właśnie Harry Potter i jego koledzy używają jej księg, jednej z jej księg zaklęć. Jednej z jej księg zaklęć, więc no, ją akurat kojarzę. I pum! Zbieramy sobie śluz gumochłona i fasolki na półce. Już będziemy powoli chyba stąd spadać. No nie, w sumie patrząc na to, że jeszcze dwa sekrety są pominięte, to raczej nie będziemy powoli stąd spadać. A... Ale jestem głupi, przecież mogłem to obrócić, no. A, a ja myślałem, że to jest do półki naprzeciwko. Seba, czy ty czasami myślisz? Ty w ogóle weź stąd spadaj. Jeju, jak ja ich lubię zrzucać stamtąd, to jest takie złe, ale ja to kocham. Okej, tu nic nie ma. Warto właśnie tak sprawdzać każdy zakamarek. O, widzicie, tutaj na przykład Scourge bloko-, znaczy Scourge. Ektoplazma blokowała mechanizm i teraz, jako że w to strzeliliśmy, to mechanizm został odblokowany i możemy sobie przejść. Więc to jest właśnie tak to wygląda, to jest spoko sprawa moim zdaniem. No. Tylko pamiętajcie, żeby nie spaść, bo będzie rage quit. Na szczęście oni chyba ogarnęli, że tutaj dużo osób może pospadać i dali tutaj większe stężenie księg zapisu niż w... Aha, mówiłem, żeby nie spaść. A, damn it. No widzicie, jak się przejechałem na tym, co mówiłem, ja to teraz tutaj poczekam akurat. Aż to się obróci w drugą stronę, o ile się obróci w moją stronę. Nie no, oczywiście, że tak. Dobra, i stąd już można sobie bezpiecznie przeskoczyć. Uff. Nie mówcie, że ominąłem sekretów tyle, że to już jest koniec. Nie no, ej, halo.
Chyba nie. Nie, jeszcze nie, jeszcze widzę, że nie. O, mamy kolejną kartę, moi drodzy. Grogan Stump, tysiąc siedemset siedemdziesiąty do tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego. Sławny minister magii powołany w tysiąc osiemset jedenastym. Ciekawe, czy taką długą miał też kadencję, ale wątpię. Ponieważ na pewno mają limitowaną kadencję, nie że kurde kadencja, nie wiem, dziesięć lat razy dwa. Tylko na pewno mają jakieś limity w stylu, że nie wiem, wybory co pięć lat czy coś. Nie wiem. Dobra, nie będę gadał o polityce. <laughs> Nawet, że to nie jest gadanie o prawdziwej polityce. No. Ale mi się fajnie gra w tą Komnatę Tajemnic, powiem wam tak. Kamień filozoficzny to mam takie ech nieraz, a w Komnatę Tajemnic naprawdę lubię grać. W sensie, jak mówiłem, ta gra ma o wiele fajniejszą dynamikę gameplayu i za to jak najbardziej plusik. Tej żaby nie zbieram, nie będę marnował czasu, bo i tak muszę się spieszyć przez tego Lumosa. Okej, dobra, to już się aktywowało, więc spoko. Dobra, fasolka nie zleciała. To ważne. No i dzień dobry. I to jest chyba ostatni sekret tutaj, więc bardzo możliwe, że coś ominąłem. Hm. Kiedy wiecie, że coś ominęliście i to była jeszcze karta, to kiedy przechadzacie się Hogwartem, ktoś mówi: hej Harry, chcesz pohandlować? I okazuje się, że ma kartę czarodziejów. Najgorzej. <laughs> Na całe szczęście można je kupić. Więc nie ma tego złego, moi drodzy. Nie ma tego złego. I czemu ta gra mi... Czemu w tej grze spadają mi nieraz klatki? Ja tego nie rozumiem. A, ale pułapka. Ale ja sobie te kraby z wielką satysfakcją zrzucę do tej przepaści. Z ogromną wręcz. Dobra, lecimy dalej. No nie wiem, mam wrażenie też, że Komnata Tajemnic jest taka naturalniejsza, ma takie naturalniejsze animacje, tak bardziej to wszystko ogarnęli, doszlifowali. Za to bardzo szanuję. Ten cały no wonder. I zaraz wait, wait a second, wait, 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 wait. Tutaj chyba coś jest. E, dobra. Nie, to mi się pomyliło chyba z innym pomieszczeniem. No cóż, widzicie, sześć na siedem sekretów. Coś ominąłem. No trudno, cóż poradzę. Tu mamy już ten róg dwurożca, więc zbieramy go sobie.
No, upsi, patrzcie, gdzie nas wywaliło. W sali profesora Snape'a. Ukradniemy mu trochę składników. Co wy na to? Tu jakaś skrzynka jest. Zobaczymy, co to jest. Pewnie jakieś właśnie składniki. O proszę, karta czarodziejów. No nie wierzę, zabraliśmy mu kartę. Ganhilda z Gorsemoor, tysiąc pięćset pięćdziesiąty szósty do tysiąc sześćset trzydziestego dziewiątego. Jednooka garbata wiedźma, która opracowała sposób leczenia smoczego trądu. Spoko. O, tutaj są te słoiki z tym. Znaczy, w sumie ja to zbieram... Upsi. Aha, dobra, on nam nic nie powie, dopóki na niego nie wejdziemy. Aha, okej. E, to spoko. Takie, o, ktoś wyszedł z sekretnego przejścia niedaleko mojej...
To sala do lekcji eliksirów. Lepiej uważać na Snape'a.
Ta, lepiej uważać na Snape'a, jak dopiero co właśnie wyszedłeś z jego tajnej, nie wiem, tajnej skrytki, a on ci nic nie powiedział w ogóle.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Cześć, Harry.
Hej, znalazłem róg dwurożca do eliksiru.
Świetnie. Ciągle jeszcze szukam następnego składnika, ale niedługo go poznam. Na razie dodam to do eliksiru.
Zakładają klub pojedynków. Pierwsze spotkanie dzisiaj.
To może być ciekawe.
Jeśli chcesz się nauczyć pojedynkowania, przyjdź do wielkiej sali.
A widzicie, pojedynkowania nas nauczą. No ciekawe, nie? Przejdziemy się oczywiście. Ale już nie wiem, czy w tym odcinku, tylko gdzie by tu można po drodze złapać księgę zapisu? Chyba będę musiał się przejść tam. No nie, no nie, nie idę tam do wielkiej sali na ten, do pojedynków. Nie, to ja na razie, ja na razie spasuję, ja na razie już pójdę sobie zakończyć odcinek. Zapisać sobie. O, na pewno ominąłem kartę, bo już tam mi chcę na pewno kartę wcisnąć. Tamci to mi chcieli wcisnąć śluz gumochłona i korę drzewa wigen, która jest trochę useless, w sensie i tak tego tyle znajdujemy. Eliksirów i tak dużo uważymy, więc eh. No wiecie. Niestety. Niestety, ale nawaliłem i ominąłem. Ale tak, zapisałem sobie teraz grę, więc no cóż, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. W następnym odcinku pójdziemy sobie do klubu pojedynkowego i będziemy dalej przechodzić Komnatę Tajemnic na P C. Mam nadzieję, że ta seria i ten odcinek wam się podoba. Do zobaczenia w następnych filmikach, odcinkach. Trzymajcie się i cześć.